trzydziestego kwietnia minął termin składania zeznań podatkowych. W Polsce ponad pięć i pół miliona podatników złożyło deklarację drogą elektroniczną. Rozliczenia z fiskusem to także okazja, by podzielić się podatkiem z potrzebującymi. Policzanie, którzy rozliczają się z fiskusem, chętnie przekazują jeden procent na konkretne osoby lub organizacje pożytku publicznego.
Jeśli chodzi o procent, no to albo w, najczęściej na cele się oddaje ten jeden procent dla chorych i to nie na jakieś fundacje, tylko konkretnie, na, nie, nawet na konkretną osobę.
Żona tam co roku daje tam na jedną osobę jakąś tam, nie? No i w sumie, w sumie to córka nas rozlicza, nie?
Rozliczyłam się i na tą naszą dziewczynkę tutaj, tą, y, ojejku, na Ingusie, o właśnie.
Możliwość przekazania części podatku na wybraną fundację istnieje w Polsce od dwa tysiące trzeciego roku. Niestety, część społeczeństwa nie korzysta z tej możliwości. A jak powszechnie wiadomo, przekazanie tych pieniędzy nic nas nie kosztuje.
Z mężem się razem rozliczamy, także już było to chyba w lutym. Ale żadnych nie było zwrotów, także wie pani, na nic nie czekam.
A jeden procent na co poszedł?
Yy, na, oczywiście na Ingę.
Zawsze przeznaczam jeden procent dla chłopca, który jest niepełnosprawny.
jeden procent nazywa się często podatkiem dobroczynności. O tyle ciekawszym, że nie wymaga od nas dodatkowych opłat i możemy sami zdecydować, na co konkretnie pójdzie mała część naszego podatku.
Dzięki temu na przykład dzieci chociażby chore mogą na tym też skorzystać oczywiście, prawda? Czy jakieś organizacje mogą z naszych pieniędzy skorzystać po jednym procencie. Jak kilka milionów osób się rozliczy, to prawda jest taka, że tych pieniędzy trochę może być, prawda?
Z zeszłego roku przekazałam oczywiście na dzieci niepełnosprawne.
Na rodzinę chłopak jest po prostu inwalidą i potrzebuje i przelane.
Resort Finansów chce, aby w przyszłorocznym rozliczeniu można było przekazać jeden procent podatku więcej niż jednej organizacji dobroczynnej. W ministerstwie już trwają prace nad projektem.